Zobaczcie, jak u mnie winorośl na pergoli dojrzewa. To jest odmiana Regent. No tak, taka przerobowa. To jest po tych przymrozkach. Gdyby nie te przymrozki, ten krzew byłby cały obrośnięty winogronami. No jest ich połowę mniej, bo poprzemarzał, ale i tak jest dosyć sporo. Nieraz było tak dużo winogron, że ta cała konstrukcja aż się uginała od ciężaru. <clears throat> Odmiana fajna na wino. A tutaj jest Swenson Red, już też dojrzewa. Dosyć późno w tym roku. Też fajna odmiana, zobaczcie, ile tych owoców tu już jest. I to też wszystko od nowa zawiązywały, bo były te przymrozki w tym roku. Także praktycznie krzew był cały ogołocony. Nie było nic za nim. No jeszcze z 2 tygodnie i już będzie można je jeść.